Siemano, z tej strony Oksygeny i znów nagram, znaczy <laughs> gramy w Spore, tak. I tak, teraz tak, przepraszam was, ucięło mi filmik, nie odzyskałem tego. Tam ucięło bodajże 6-7 minut, jak tworzyłem tą postać tylko. I tam jak przechodziłem do ewolucji, jak tu kończyłem postać, tak. Chyba nic się nie stało, nie będziecie źli na mnie, czy coś. Możemy tutaj grać dalej oczywiście, przecież się nic nie stało wielkiego. Tak. Okej. To idziemy się zapoznać. Tutaj z kimś. Ej, zjadłem coś. O, kość, kość, kość. O, źli są na mnie, za co? Za co wy mi powiedzcie? O ile kości. Łapy. Taniec zewgodowy. Tak, średni śpiew, Boże. Wiem, sweetaśnie wygląda. I nie chcę, żeby oni tak źli na mnie byli. Spotykasz nowy gatunek. Zaśpiewaj. Dobrze, nie, ja go nie bić nie będę. Ja chcę się z nimi zaprzyjaźnić. Tak. Tutaj. Aha. Co on zrobił? Nie wiem, strzelamy. Ech. Sprawdzałem, która godzina. Śpiewa. A, bo oni tylko to umieją chyba. Umieją. Umiem. <laughs> Umieją, umiem. No, noż. Ech. A, ja po prostu tak jak zrobię. Aha, spoko. Dopiero się dowiedziałem, nie? Ile już to grałem. Z tym jeszcze chyba się nie... Nie, z tym? Tak. Ale dziwny trochę. <laughs> Jak patrzę na swój wygląd, no to już mi się śmiać chce. To znaczy w Spore tym potworku, nie? Żeby nie było w realu coś. Paszczomat, paszczomat. <laughs> Paszczomat. A, czyli jest max, tak? Tak, dobra. Idziemy coś zjeść, bo głodny. Ech, nie zawadzaj mi drogi. Myślę, że...
Potem go jakoś przerobimy, bo tak jakoś dziwnie wygląda, tak też mi się zdaje. Albo teraz go przerobimy. Sprzedamy mu wszystko i ulepszymy go. Jakiś normalny, jak małpa. Tak go zrobimy. Chociaż to miało być śmieszne, ale... Znaczy... A chciałem, żeby taka śmieszna jakaś postać była, ale nie. Lepiej tak, bo to taka trochę zboczona ta jest akurat. Nie będę tego komentować. Ej, tu mam dom. Zew godowy. O. Ojej. Jezus. A co mi to dało? Aha, nie miałem zew godowy, co ja zrobiłem. Dobra, nieważne. A i tak znalazłem. Wiem, dużo jadłem. <laughs> Tak. Plum. O. Zdziwił się chłopak. Chore. Czekaj. Czekajcie, znaczy, <laughs> czekaj. Pomyliłem się po prostu. Tylko tyle, nic więcej. Zrobimy go tak do człowieka podobizny jakoś. Tu jest tak grubszy taki. Ło! Taki może być. Dobra. Nie, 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 tu będzie chudszy, bo to szyja ma być w końcu, tak? Tak. Mhm. O, no tak zrobię. Podobizna człowieka. Szyja trochę tak. Okej. Oczy. Kichacz. A co? Aha. Paszczowaty. Nie, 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 nie. Zacznijmy od tych prostych. Czyli gapoczułek. Brzydkie. No to na razie tylko te oczy mam. Dobra. Będzie lepszy on. Ładniejszy znaczy. Dobra, dobra, za duże te oczy wiem. Taki mogą na razie być. Kichacz. To nic nie daje, więc na razie nie. Co tu jest? Roślinożerca.
Okej. Może być. I roślinożerca, roślinożerca, roślina... Co ja bym zrobił? Dobra. Tak, ten... Ręce, chwytaki, mięśniotor, ło, ło, koks, krepazor, tłuszczella, grzymotyła, jakie nazwy! Podobizna człowieka, takiego dawnego. O, longarma ma. Boże. <laughs> O Boże. Dobra, nieważne. Nie. Dobra. Splunięcie. <laughs> Dobra, nie, na szarże nic na razie. Nie wiem, co zrobię. Za wysoki trochę, dwumetrowiec. O, skok, skok. Okej. Ej, no. O nie, nie, nie. Ach, kasy brak, tak? Tej czułki. Czułki. Miało być śmiesznie, jest śmiesznie. Chyba. Znaczy może to tylko mnie rozśmieszyło. Nie musi was też. Zależy kto znaczy. Tak. Dobra. O, a się zmienił dosyć. To jest taki zboczony. Ojej, nie ogarnąłem minut. Nie wiem, ile jest minut. Ale na tym skończymy. Znaczy, tak, na tym skończymy, bo nie wiem, ile minut jest. Ale on jest ładny. Dobra. Więc na tym kończymy ten odcinek. Tak, ładne. Myślę, że już się nie powtórzy, że mi się wszystko rozwali czy coś. Po prostu mi się wyłączyło nagrywanie. Nie zauważyłem. Dobra. To siemano wszystkim. Tak. Cześć.